No, Steve się ze szkieletem nawala, wiadomo, ktoś nie wyjdzie z tego pojedynku żywy. Wilk tylko czeka, aż Steve przegra walkę i będzie co jeść. Lisek Chytrusek czeka, no to by cokolwiek z tego pojedynku wyciągnąć. Super się zapowiada ta przygoda w tajdze. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak troszkę z niespodzianki, moi drodzy. Wszak nie jest to nowość, a jesteśmy aktualnie w etapie raczej nowości rzucania na internety, ale nowości z tego nowego katalogu, do którego odsyłam was teraz, który przejrzałem i skomentowałem. Nowości z tego katalogu było u mnie już kilka i teraz bach, aż gradobicie trzech, moi drodzy, nowości, których mam nadzieję, że widzieliście, ale jeżeli nie, to was zapraszam. Moi drodzy, Minecraft jest u mnie na kanale nie pierwszy raz, nawet tutaj obok leżała taka folijka z takiego polibaszka i choć nie raz na moim kanale gamingowym RIP powtarzałem, że no cóż, Minecrafta nigdy raczej grać nie będę. Moi drodzy, muszę wam się przyznać, że grałem. <laughs> Zagrałem sobie w Minecrafta i powiem wam szczerze, że fenomen, znaczy nie, dobra, inaczej. Fenomen gry rozumiem, ale nie wciągła mnie kompletnie. A troszkę jednak inaczej jest z klockami Lego, w sensie dalej nie twierdzę, że to jest jakieś genialne i w ogóle, ale z racji tego, że chciałbym mieć wszystko z każdej serii Lego, wiem, powiecie, przed chwilą pokazywałem, że mam już jeden zestaw z tej serii, ale jednak nie miałem jeszcze Steve'a, więc może się przyda. Poza tym, no coś jest w tych setach, przede wszystkim brak naklejek, moi drodzy, plus patrzę, mówię, nikt chyba tego nie recenzował, przynajmniej nie kojarzę na LegoTubie, więc mówię, no jest dla mnie okazja na Stonksa. A, no to mówię, recenzuję, moi drodzy. Znajdziemy w środku liska, wilka, Steve'a oraz szkieleta, dynamit, troszkę lasu, tajgi, ogień, całkiem ciekawie się zapowiada i nie powiem, głównie właśnie mnie tutaj ten ogień też skusił i ten Steve, moi drodzy. Jak wygląda, gdy sobie otworzyłem paczuszkę? Już tutaj oczywiście na waszych oczętach paczucha jest otwarta. Znajdziemy w środku jedną nie, przepraszam, dwie aż folijki plus instrukcję. Co jest dobre w setach minecraftowych, nie znajdujemy tutaj w ogóle naklejek. Instrukcja jest fajna w tym małym rozmiarze, co mi się podoba, nie tylko z tego względu, że nie tracimy tutaj, nie marnujemy niepotrzebnie papieru, ale po prostu jest poręczna i też nie muszą jej zginać w opakowaniu tak brutalnie, jak to często jest robione. Tak jak mówiłem, w dwóch opakowankach znajdziemy sobie tutaj te klocuchy, więc ja już je na waszych oczętach oczywiście wysypuję i zaraz sobie to zbuduję i omówimy sobie gotowy zestaw. No cóż, nie powiem, moi drodzy, no widzę już tu kilka ciekawych naprawdę klocków, nie tylko kolorystyką, ale spójrzcie, ja się nie spodziewałem, że ten klocek wygląda tak, a on wygląda tak. Ja myślałem, że to będzie jakoś złożone, a tu spójrzcie, no to to jest faktycznie absolutny unikat.
Jeżeli chodzi o klockowość. Również jeżeli chodzi o klockowość, unikatem jest tutaj to ognisko. Możemy w środku postawić hipolka. No naprawdę wygląda to ok. Również nie to głowa Steve'a. A jak wygląda? Nie, głowa Liska również jest unikatem. No to teraz mnie troszkę zaimponowało bardziej to Minecraft, więc kurde, no może jeszcze w przyszłości będzie tego ciutkę więcej. No cóż, moi drodzy, dajcie mi minutkę, ja sobie to zbuduję i zaraz wracam do was z recenzją. Ty, stary, ja biorę mięso. A pali mnie twoje mięso. Ja chcę tylko lód, jaki tam wypadnie. No dobra, to się dogadaliśmy. Czekamy na wynik walki. Tak by to, moi drodzy, <laughs> pewnie wyglądało dokładnie w tej tajdze. Tak jak opisałem to również w intro. No i cóż, przyznam się szczerze, set zaskoczył mnie naprawdę pozytywnie. Już na starcie chociażby tym, że zostało nam dość dużo całkiem ciekawych elementów zapasowych. Chociażby kwiatka, no praktycznie możemy zbudować jeszcze takiego trzeciego kwiatuszka, grzybka i tak dalej, także jest naprawdę tutaj ciekawie. I zacznijmy sobie od omawiania może samej konstrukcji, gdyż ona również dla mnie generalnie wypada raczej na duży plus. Przyznam wam się szczerze, ona jest bardzo łatwa w ogóle, technicznie rzecz biorąc, nawet trochę jak w duplo, dla mnie nie musieliby tutaj dołączać instrukcji. Budując, ja sobie przypadkowo gdzieś tam nagle przewróciłem 5 kartek w przód, a mówię, już nie chce mi się cofać, już zbudowałem w ten sposób, po prostu patrząc na obrazek. Jest ona bardzo prosta, czego też nie widziałem wcześniej. Mamy tu naprawdę wiele ciekawych elementów, chociażby, o, tutaj ten, bo to jest jeden klocek, to nie są dwa klocki, 2 po 2, to jest jeden duży klocek. No wow, to się ceni. Ceni się również to, że spójrzcie, dynamit, nie musieli tego robić, absolutnie nie musieli Lego tego robić. Ma TNT, które oczywiście jest nadrukowe, nie naklejkowe i dokładnie to samo TNT ma z drugiej strony. No, mogli tu przecież walnąć zwykłego klocka i nikt by się nawet nie kapnął po opakowaniu, więc miły akcencik. Poza tym konstrukcja jest bardzo prosta, no czegoż tu oczekiwać po Minecrafcie, nawet powiedziałbym, te kwiatki trochę nie pasują, ale okej, czepiać się nie będę. Ta jakże prosta konstrukcja, ten jakże prosty kawałek gleby ma również pewną opcję bawialną, która prezentuje się tak jest. I taką opcję bawialną to ja szanuję. Dlaczego powiecie, jak ja ogólnie nie szanuję opcji bawialnych? Moi drodzy, szanuję opcje bawialne, które są opcją, no właśnie, opcją, nie czymś takim, co musimy gdzieś tam, albo trzeba wcisnąć, w sensie, albo się samo wciska, bo łatwo się wciska. Jest to opcja. Jeżeli nie wciśniemy tu palucha i nie włożymy dość dużej siły, to nie wybuchnie, więc jakby opcji bawialnej nie było. Więc dla mnie też nie byłoby w tym momencie, moi drodzy, problemu, a w tym momencie robi się to i można naprawdę w ten sposób się fajnie pobawić. Takie opcje, jak mówiłem, już szanuję. Zastanawiam się właśnie, po co jest to, bo chyba po to, żeby tutaj właśnie te hipki mogły stać, jakoś walczyć nad tym ogniem. No właśnie, nad ogniem, który jest jakże ciekawy, moi drodzy, i posiada bardzo ważną cechę, mianowicie w środku tego ognia może stać nam hipol i może się palić. No, przyznam wam się szczerze, że jest to czadowa opcja, znaczy w sensie dla osoby, która się pali, średnio czadowa, Ale zakładam, że dlatego kto chce osobę jakąś spalić, jednak czadowa. Pasuje nam tu zwykły hipek, tylko tak patrzę, pasuje. No właśnie, moi drodzy, zwykły hipek. Przyjrzyjmy się teraz, mamy tutaj w zestawie Steve'a, jak wręcz ascetycznie on wygląda. Prawie nie ma nadruków, ale przecież, moi drodzy, tak wygląda cały Minecraft, tak? Lekkie tylko rozcięcie tu pod szyją, żadnych tutaj zbędnych nadruków. Fajne są te gacie w kolorze złotym, podobnie jak i miecz. Z tyłu również brak nadruków, kwadratowa głowa jest naprawdę ok. Miecz też prezentuje się stricte minecraftowo, jest kanciasto, jest tak jak ma być. Mamy również tutaj szkieleta, który też prezentuje się w sposób mocno minecraftowy, nie tylko jeżeli chodzi o brońkę i tą strzałkę, ale i po prostu jego łeb, no bo cała reszta ciała to jest po prostu zwykły szkielet, jakich mamy pełno w Lego. Przyznam się szczerze, troszkę słabiej niż myślałem wygląda ten lisek jednak i wilczek, głównie dlatego, że po prostu, znaczy on ma na przykład fajnie zrobiony ogon, nie? No bo to jest puchaty ogon i tak dalej, chociaż chciałoby się chyba by był trochę dłuższy. Nie zapominajmy jednak, że te postacie w Minecrafcie mają taki trochę ułomny wygląd, więc tutaj tego się czepiał specjalnie jakoś, prawda, też nie będę. Natomiast jakoś tak płasko dla mnie wygląda i tak powiedziałbym średnio, ale minkę ma słodką, minkę ma fajną, więc damy mu spokój. A właśnie, może to na te zwierzaki, czekajcie. No, zwierzaki tu pasują idealnie. Przynajmniej jeden. Drugi natomiast zwierzakiem jest wilk. To sam uwaga, tak wygląda, jakby go coś walło w tą głowę i tak by się trochę przygarbił, no ale oj tam, oj tam, tak wyglądają zwierzaki w Minecrafcie. Tu jest wykorzystany ten klocek, by ładnie te nóżki się tu jakby były niby pauza między tymi nogami. No jest ok, jest mocno minecraftowo. Podsumowując, moi drodzy, set 21162, przygoda w tajdze, myślałem, że będzie słabszy, a okazuje się lepszy. Troszkę szkoda, że ma cenę tak wysoką, no bo jednak 45 zł chyba bez grosza katalogowo i jest to ciut duża cena. Ja właściwie dałem dokładnie taką samą cenę, jak jest tutaj przedstawiona. Kilka ciekawych elementów, absolutnie wszystko nadrukowe. Myślę, że kto wie, czy się częściej nie przyjrzymy Minecraftowi. Oczywiście nie na kanale gamingowym, bo on już jest RIP, więc tutaj nie mamy opcji, ale być może z Lego, kto wie, kto wie, moi drodzy. Wilk, Lisek, Alex i Szkielet was żegnają, żegnam was również ja, zapraszając was nie tylko do kliknięcia w subskrypcję wraz z dzwonkiem, byście byli na bieżąco, ale i do obejrzenia jakiegoś filmu teraz, dziś po południu, abyś ten popołudnie było jeszcze fajniejsze. Dzięki, że byliście. Bye!